Jesteśmy szczęściarzami, panowie, szczęściarzami. Przeszliśmy przez piekło i nadal się trzymamy. To właśnie parszywa kompania. Hurra!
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 Sierżancie, jesteście, no, Afroamerykanem?
Co?
Bo tak się zastanawiam. Nie chcę was obrażać, ale Aguirre to nie jest afrykańskie nazwisko, co?
O czym ty kurwa gadasz, Hags?
Mówię tylko, że nazwisko tego gościa nie brzmi zbyt afrykańsko.
Nie jesteśmy w Afryce, Haggard. To Ameryka Południowa. Boliwia. Widziałeś ten film Butch i Sundance Kid z Redfordem i Paulem Newmanem? Tu się właśnie skończył.
Racja.
No więc, Haggard, czemu sądzisz, że Aguirre jest Afroamerykaninem?
Powiedziałem już. Myślałem, że jesteśmy w Afryce. Błąd, za który przeprosiłem. Nie miałem zamiaru oczerniać waszej szlachetnej rasy.
No dobra.
Cholera, jak zimno.
Zimno jak diabli. Nie zatrzymuj się, Sweet.
Nie ufam temu Haguire'owi, sierżancie.
Haggard, przecież ty nikomu nie ufasz.
Kiedyś ufałem George'owi Bushowi. A później dowiedziałem się, że słucha tych panienek z Dixie Chicks. Ufał...
Podobają mi się te całe operacje specjalne.
Ej, mam to gdzieś.
Takie satysfakcjonujące, sensowne w przeciwieństwie do tego codziennego gówna.
Chyba mnie nie słyszałeś. Mam to gdzieś.
A ja i tak powiem swoje. Ten, ten, ten cały hałas o najlepszych z najlepszych. No nie wiem, trochę to głupie. Myślę, że powinni mnie posłuchać. Mógłbym odmienić całą Delta Force. Co wy na to?
Sierżancie, czy mogę walnąć Sweetwatera?
Pozwalam.
Dobra. Ulubiona scena w Predatorze. Dawaj.
O, o, dobre. Chyba ta, jak Billy stoi na moście z tym swoim wielgachnym nożem.
Co? Scena z nożem?
Ta, scena z nożem.
Billy to cipa, totalny pojeb.
Nie jest żadną cipą ani pojebem.
Nie idzie się kurde walczyć na klaty z jebanym Predatorem. Sekunda i po tobie.
Nie o to chodzi, stary, ty nic nie czaisz, no. Ten gość zakłócił naturalny porządek rzeczy. No i Billy chciał stawić mu czoła, mano a mano. Łowca przeciwko łowcy, to sprawa ducha, stary.
Najeżdżaj mi tu ze z hiszpańskim. Ta scena jest do dupy. Aż mi wstyd, że cię znam.
A mi wstyd, że znam ciebie. No dobra, twoja ulubiona scena.
Kiedy po raz pierwszy widzisz, jak ten skurwiel wychodzi zza drzew, bzz, normalnie szok. Kurwa, prawie się zeszczałem.
To nawet nie jest scena.
Właśnie, że jest.
On cały film biega po tych drzewach litości.
Sierżancie, powiedz nam, skąd jesteś.
Czego? Jestem z Pierdziszewa w stanie Mississippi. Pierdziszew to zaraz obok Pierdziawki.
A, to dojedziesz za pięćdziesiąt centów.
Dokładnie pięćdziesiąt centów. pięćdziesiąt centów, Sweet.
Tyle, że nie ma autobusów, co?
Ta.
Czemu czarni mówią pięćdziesiąt centów? Czemu nie mówią pięćdziesiąt centów?
Widzi mi się, że pięćdziesiąt centów jest bardziej do rzeczy, bardziej zwięzły niż pięćdziesiąt centów.
Więc jest to kwestia lapidarności.
Tak.
To jestem w stanie zrozumieć.
Pięćdziesiąt centów.
Gdybym brał udział w zawodach mieszanych sztuk walki, nazywałbym się do rzeczy Redford. Właśnie. Do rzeczy Redford.
A waliłby sierżant prosto w ryja, czy stosował jakieś chwyty?
Brałbym skurwieli podstępem. W gaciach miałbym schowany bagnet, podszedłbym do takiego walnął z liścia w ucho i wsadziłbym kosę w plecy.
Wie sierżant, oni tam mają pewne zasady i takie myki nie są dozwolone.
Nic by nie zauważyli.
Te walki toczone są w klatce ośmiokątnej, wokół pełno ludzi.
Nie, nie.
Na pewno ktoś by ten bagnet zauważył.
Nie, nie, nic by nie strzelili. Poczekałbym, aż wylądujemy na ziemi jak zawodnicy rugby w młynie.
Rugby to coś takiego jak nasz futbol, tylko że nie można podawać do przodu.
E, dobra. Sweet, łeb masz nie od parady, to ci trzeba przyznać.
Sierżancie, nigdy nie słyszałem, żebyś opowiadał kawał, ale ten był niezły. Serio, naprawdę niezły.
Mówię jak jest, szczerość w naszej kompanii to norma. Cii, co to kurwa było? E, tam pewnie nic. Nie zatrzymujmy się, dalej jazda.
Sierżancie, co jest? Słyszę tylko wiatr. Co to było?
Nie wiem, ale brzmiało niepokojąco.
No i jesteśmy w Boliwii. Haggard, mieszkasz niedaleko granicy z Meksykiem. Ty znasz może hiszpański?
Owszem, znam.
Jestem pod wrażeniem.
To praktycznie mój drugi język.
A jak jest pierwszy?
Dobra, Haggard, powiedz nam coś po hiszpańsku, koleżko.
Chcielibyście, tylko tak się składa, że to raczej taka mieszanina.
No, dalej, powiedz coś.
W Teksasie mówimy na to Spanglish.
Spanglish?
No.
Sweet, założę się, że nie zna nawet dwóch słów.
Jak idę do Taco Bell, to potrafię zamówić właściwie wszystko z menu.
To człowiek wielu talentów.
No dalej, Haggard, powiedz coś po hiszpańsku.
Nie będę was zabawiał, bo zwykłe z was dupki. Wiem, że mnie wodzicie na manowce, bo jestem prostym gościem, co ma prosty gust.
Wiesz, w czym problem? Siedzimy tu, w środku jakiegoś latynostanu, czy jak go tam kurwa zwą. Mamy super sprzęt, a wciąż strzelamy tylko do beczek.
A co wolałbyś robić?
No nie wiem, może ratować zakładników, załatwiać terrorystów w zwolnionym tempie, jak w filmach, mówić ludziom, żeby spadali z mojego samolotu.
Chcesz być jak Harrison Ford w Air Force One?
A ty nie?
Nie, lepiej być Indianą Jonesem.
Wolę Harrisona Forda.
Ale Indiana to Ford.
Serio?
No. Gdybyś mógł wybrać sobie supermoc, co by to było?
Supermoc?
No.
Ja chciałbym naprawdę dobrze grać w snookera.
Snookera?
A nie, supermoc. Myślałem, że chodzi o coś, w czym byłbym naprawdę niezły. To wybrałbym bilard. Masę kasy na tym straciłem, jak byłem młody. Super. Pomyślmy. Sierżancie, wolelibyście latać czy pływać? Pływać pod wodą. Bez oddychania. A przy lataniu moglibyście machać rękami. No i nie trzeba by się w ogóle rozbierać.
Albo niewidzialność, to by było dobre.
Jak cholera, ale najpierw spróbujmy tego. Albo latanie, albo pływanie. Sierżancie, wy pierwsi.
Haggard, odpierdol się w końcu ode mnie.
A ty co byś zrobił, Swiss?
Biorąc pod uwagę naszą robotę, niewidzialność byłaby dobra.
No ale jakbyś mógł latać albo pływać pod wodą. Znaczy oddychać pod wodą, to co byś wybrał?
Zdecydowanie latanie, bez dwóch zdań.
Ta, ja też.
O tak.
Wiem, o co ci biega. Zawsze podobał mi się ten pomysł. Czasami mamy sny o lataniu.
Sny o lataniu?
No ta.
Każdy je ma, nie?
Sierżancie?
Co to był za film, w którym biegali przebrani za plemniki w takich kombinezonach?
To był wielki, wspaniały wzwódzio Allen.
Wzwódzio Allen!
Woody Allen.
Woody Guthrie. Woody Allen. Mam wzwódzio. Muszę coś zrobić z moim...
Wzwód. Jak sądzisz, od czego to pochodzi?
Od wzwodu.
O erekcję mi chodzi.
No nie wiem, wątpię, żeby Woody Allen cały czas miał wzwoda, nie?
Mmm.
Woody Allen ma klarnet. Czemu my tak o tym nie mówimy? Hej, mam klarnet.
Powtarzasz się.
Chodź mała, patrz na mój klarnet.
A, niech cię stanął mi klarnet.
Patrz, gram piękną muzykę na moim klarnecie.
Hmm.
Czuję, że nadchodzi całkiem nowa era eufemizmów i ogarnie cały świat.
Mhm.
Zastanawiam się, czy naprawdę będziemy częścią Wydziału Operacji Specjalnych. Bo tak, ja, Marlowe, sierżant, to rozumiem. Ale ty, Haggard, muszą być w niezłych tarapatach, skoro włączają do naszej kompanii takiego totalnego wsiocha jak ty.
Pierdolenie kotka za pomocą młotka teraz. Najwyższy czas, żebyś się kurwa zamknął.
Najpierw ty.
Wiem, że to śliski temat i tak dalej, ale musimy go poruszyć, Haggard. Gdyby wszystko poszło zgodnie z planem, co byś teraz zrobił?
E, nie chcę w sumie o tym gadać, bo czuję... Czuję... Myślę, że moglibyśmy wszyscy mocno się pogniewać.
Cóż, może powinieneś to jednak z siebie wyrzucić. To będzie jak terapia.
Że co?
Dokładnie.
Terapia.
Nikt nie chce pokazywać palcem, ale... Ale... Co ty byś zrobił?
Byłbym na łodzi i nie myśl, że nie wiedziałbym, o czym mówisz. Swiss, myślałeś kiedyś, żeby zostać oficerem?
Nie sądzę, żeby mi pozwolili. I nie wiem, czy po czymś takim miałbym jeszcze do siebie choć trochę szacunku. Wrócić do domu jako oficer, jako inspirator tych wszystkich strasznych rzeczy, przez które zmuszony byłem przechodzić.
Ale masz dość oleju w głowie.
Dość oleju, żeby się trzymać z daleka. Żałuję tylko, że go nie miałem, kiedy mnie podkusiło, żeby się pchać do armii.
Mm. No, ale już tu jesteśmy.